Czy można powiedzieć, że istnieje uzależnienie od mediów społecznościowych?
Czy można powiedzieć, że takie uzależnienie istnieje? Tak, można tak powiedzieć. Tak samo jak istnieje uzależnienie od komórek, komputerów, gier wideo, gier tradycyjnych, hazardu, wszystkich innych. Są to uzależnienia, które będą podpadały nam pod uzależnienia behawioralne, tak? I to, co charakterystyczne dla takich uzależnień, to jest ten przymus wykonywania danej czynności, danego, e, danej aktywności, tak? Pojawia się nasilona potrzeba regulacji emocji w sposób taki, że możemy właśnie wejść na social media, porobić coś, poklikać i na przykład napięcie nam spadnie, tak? To jest ten przymus robienia bardzo silny, e, pewnych czynności. Niemoc zrezygnowania z tego, tak? Bo to też jest charakterystyczne dla uzależnienia behawioralnego w momencie, kiedy młody człowiek nie może się od tego oderwać.